W czasie
Układ sił przed sesją Rady Powiatu dawał Janowi Grabcowi pewność, że przedstawiony przez niego dokument zyska akceptację większości radnych. Podobnie zresztą jak w całej obecnej kadencji czysta arytmetyka, nawet jeżeli projekt budżetu nie obfituje w imponujące liczby oraz inwestycyjne fajerwerki.
W budżetach samorządów kryzys niestety jeszcze nie minął. Nadal dochody z podatków płaconych przez naszych mieszkańców nie są zbyt wysokie. Mam nadzieję, że to się poprawi, że ludzie będą zarabiali więcej, że samorządy też więcej dostaną, ale nie możemy w oparciu o to planować wydatków budżetowych. Tak więc ten budżet jest kolejnym budżetem oszczędnościowym.
O nim, a także o wieloletniej prognozie finansowej opowiedziała radnym powiatowa skarbniczka. Chociaż samorządowe złotówki zlepiała do kupy po raz pierwszy, Dorota Łyszkowska nie przejęła się drobną awarią
Poproszę dwie minuty przerwy technicznej.
i wszystkie dane podała słuchaczom jak na tacy. Starosta zabierał głos głównie wtedy, gdy u kogoś pokazywane liczby budziły jakieś wątpliwości, a więc rzadko.
Ja zawsze mam zastrzeżenie, bo widzę, że w ogóle nie ma pieniążków, zabezpieczonej kwoty na jakieś sytuacje kryzysowe.
Myślę, że jesteśmy zapobiegliwi, że zapewniamy środki na możliwość reagowania kryzysowego powiatu. Mamy nadzieję, że te środki nie będą musiały być użyte, ale specjalna rezerwa w kwocie stu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych powinna wystarczyć w tej pierwszej fazie ewentualnego kryzysu na zapewnienie wszystkich niezbędnych działań.
Debata nad budżetem to świetna okazja do zabrania głosu w ważnej sprawie, co radni znów chętnie wykorzystali. P O rozpływała się w zachwycie, opierając alegoryczne peany na znanym przysłowiu o krawcu i materii.
Wprawdzie nie ma garnituru od Armaniego czy butów od Kielmana, ale i tak jest y, bardzo dobrze. Mamy y, porządne, porządne buty, skarpetki, spodnie, koszulę, marynarkę, kurtkę, czapkę, szalik, więc będzie, myślę, y, ciepło. Ubranie jest zrównoważone, tak samo jak budżet.
Reszta koalicjantów entuzjazm okazywała bardziej powściągliwie.
Budżet finansowo jest zrównoważony. Deficyt przyjęty w granicach przyzwoitych, bezpiecznych.
Tegoroczne dochody powiatu zaplanowano na ponad siedemdziesiąt pięć, a wydatki na prawie osiemdziesiąt cztery miliony złotych. Niemal połowę pieniędzy pochłoną wynagrodzenia, głównie dla pracowników placówek oświatowych. Po swoje wyciągną też ręce P C P R, Dom Pomocy Społecznej czy Urząd Pracy. Nie wspominając o zwalczanym przez starostę Janosikowym, które w tym roku wyniesie blisko osiem milionów złotych.
Jeśli chodzi na przykład o działalność przedsiębiorców, to z tego nieco ponad jednego procenta C I T-u płaconego przez przedsiębiorców, który do nas wpływa, dziewięćdziesiąt osiem procent musimy oddać do budżetu państwa. To stawia nas w W bardzo złej sytuacji.
Mimo to na kontynuację już rozpoczętych oraz nowe inwestycje wygospodarowano około trzynastu milionów złotych, głównie w drogownictwie i oświacie. Generalnie rzecz biorąc, chodzi o zadania pozwalające mieć nadzieję na dofinansowanie ze środków zewnętrznych. I dochody i wydatki szacowano, jako się rzekło, ostrożnie.
Zawsze planujemy mniejsze wpływy z P I T-u niż nam szacuje minister finansów. Wynika z naszych doświadczeń, że minister finansów przeszacowuje ten P I T.
Jeśli zła sytuacja na rynku pracy utrzymywałaby się, wróciłyby problemy pod tym względem, wzrosłoby bezrobocie, to oczywiście nasze dochody również będą zagrożone. No i wiele też zależy od naszej skuteczności, od tego, ile środków z zewnątrz pozyskamy, bo większość środków na inwestycje pochodzi z zewnątrz. Jeśli nasze plany się nie powiodą, to oczywiście te inwestycje będą zagrożone, będą musiały być realizowane przez dwa trzy lata, a nie w jednym roku.
Za przyjęciem budżetu głosowało w przedświąteczny piątek osiemnastu radnych. Przeciwko była jedynie trzyosobowa opozycja. Tak więc spodziewany prezent starosta od samorządowców otrzymał.
Ono jest płacone.